Siemka, to eMKa, witam was w kolejnym odcinku w serii od zera w Trove'ie. Bądź co bądź, powoli mieliśmy się zbliżać do tego kolejnego progu mastery, prawda? Czyli, no, musimy chociażby jeden level dzisiaj wbić. No bo jak będziemy nic nie robić, to przecież tego nie wbijemy, prawda? Więc ja sobie pierw tutaj rozwalę, co tutaj mam, jakieś pierdoły. I teraz tak, z tygodniowego, z tych tygodniowych skrzynek, to wiecie, to jest za zdobywanie expa, prawda, w tygodniu. O, co to za taka zepsuta skrzynka, że jej się otworzyć nie da? O nie! Co to się stało? No nieważne. Za to dostałem Super Mount Stash. I odblokuje nam randomowego pieska, kota, szczura albo jakiś tam inny adventure, którego nie mam. Ma, nie mam jakiegoś? Nie mam. pięćdziesiąt mastery. No i cyk. To, to wpadło z tych takich skrzyneczek właśnie za expa, co się dostaje. E, tutaj dostaniemy dwa mastery, tutaj jeden i tutaj jeden. Dobra, coś ciutkę przesunęliśmy się do przodu. E, brakuje nam jeszcze ile? E, sto siedemdziesiąt pięć mastery, tak? sto siedemdziesiąt pięć. Czyli w sumie bym musiał na przykład cztery mounty kupić. Albo jakiś statek sobie ogarnąć, czy coś. Dobra, no na razie, na razie, no dużo skrzyneczek tutaj nie mam. O, coś jest nowego tutaj. No, coś co nowego jest. Moglibyśmy zacząć od tego, że zrobimy sobie, dokończymy sobie na te dziesięć chaos chestów misję. O, gołębie nie sprzedałem. Czemu go nie sprzedałem? A, niech leci za te dwadzieścia tysięcy. Ym, o, mam nawet dwadzieścia dziewięć tutaj. Dobrze, to nie będzie tak całkiem łyso. Już myślałem, że całkiem będzie. No zepsuta skrzynia. No co za gadzina podła. Nie da się otworzyć. Nie wiem, co z tym zrobić. Może tutaj wrzucę na market? Co to za skrzynia jest? Strong box. Aha, requires adventure strong box key to open. Oto dziadostwo. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Dobra, no to sobie niech posiedzi. Może innym razem. Teraz potrzebujemy nabić troszkę paska. No tak mniej więcej pół paska do chaos chestów, to sobie to nabijemy. Potem sobie otworzymy chaos chesty, zobaczymy, co nam nam poleci, bo coś tam w tygodniowego znowu jest, prawda? Mm, to... O, no, no, no fajnie. Nie znaleziono graczy. To jest w ogóle dzikie, bo tam widzę parę osób, ale nigdy do końca nie wiem, jak to działa. Czy można było jakoś to wyłączyć, żeby nikt nie mógł do nas dołączać? Nie wiem. Nieważne. To akurat jest yy, najmniej ważne.
Zdobędziemy sobie te dziesięć Chaos Chestów. Ym, o, nawet udało nam się zdobyć jedną skrzyneczkę w tym momencie z tamtego danga. Właśnie chciałem to powiedzieć, że może nam się uda jakimś fartem zdobyć jeszcze jakieś skrzyneczki tutaj z samych tych dangów, które będziemy robić. I bardzo dobrze, bo jak najwięcej skrzyneczek nam jest potrzebnych. No dobra. Tak sobie się powbijamy. Będziemy potrzebowali znowu... Ach, te kory by się przydały i tak dalej. No troszkę tych rzeczy jest, co brakuje mi jeszcze na tym koncie. No ale nic, no powoli, powoli trzeba sobie to ogarniać. Dobra, no to już myślę, że jest jeszcze ze dwa, trzy dungeony to takie max, ale chyba dwa dungeony powinniśmy, dwa dungeony powinniśmy się, się uwinąć ym, z tym tomem. O, zaraz mi może skoków nie starczyć. Starczyło. O, to tak mniej więcej się posunęło, że jeszcze jeden dungeon i będzie git. Nie pamiętam, czy z tych mobów małych, yy, tych minibossów, czy może z nich wypaść yy, Chaos Chest. Naprawdę nie pamiętam. W sumie chyba mi nigdy też nie wypadł. Czasami się po prostu na to uwagi nie zwraca. E, trochę tego tam jest napisane. O, lag serwera mnie trochę cofnął. E, dobra, chyba tak, udało się. No to w takim razie robimy opening. Co tutaj mamy? Sunflux nam leci. No to akurat najmniej nam potrzebne. E, więc przydałoby się, żeby jakiś mount poleciał, prawda? To <laughs> może być, ale to i tak. O! Co to jest? Nie widziałem czegoś takiego jeszcze. Może przegapiłem. No ale coś nam leciało, więc nie ma źle. Dobra, co to jest? Yy, dziesięć light daje. O! To nawet nie wiedziałem. Jest mało... Znaczy ally, który daje nam light. Okej. No to go przypiszemy. dwadzieścia mastery. Zawsze coś. I dziewięć, dziewięć korów nam jeszcze poleciało. Tych korów mam troszkę już, pięćdziesiąt osiem. Chciałbym sobie pootwierać może skrzyneczki też za te kory, bo w sumie to, co najważniejsze, to zrobiliśmy za te kory, pamiętacie? Robiliśmy za te kory te wszystkie kostiumy. Te kostiumy nie można dostać z tych skrzyneczek, prawda? Dlatego to było takie, można powiedzieć, najważniejsze. A dalej takie rzeczy, jak teraz mi wypadło, to one po prostu tutaj są. Cały czas w tej puli. Cały czas w tej puli do zdobycia.
Więc nie warto po prostu, nie warto ich crafcić, bo mogą kiedyś tam nam wypaść, właśnie tak jak teraz coś mi tam wypadło, co wcale nie było tym tygodniowym lootem, prawda? Znaczy nie w tym tygodniu, kiedyś może tam było. No właśnie. I teraz mi wypadło, sobie to sklejmowałem, a tak to to może nam jeszcze to kiedyś wypadnie z tych house chestów i wtedy to po prostu byśmy przetworzyli, no bez sensu. Więc może lepiej niech na razie to sobie tam jest, niech sobie nam to brakuje, a my sobie otworzymy jakieś Lighthouse Vaulty, mm, czy Dark Vaulty. Zobaczmy, jak to wygląda. A niech będą Dark i możemy ich stworzyć sześćdziesiąt. No dobra, no to sobie tutaj zróbmy to sześćdziesiąt, a Light możemy sobie zrobić czterdzieści. I zabrakło nam takie, takich materiałów, które jesteśmy w stanie zrobić, ale to wiecie, to tylko teraz tak przy okazji sobie machniemy. Dobra, no to sobie otwórzmy te, te skrzyneczki. No, oczywiście będą nam leciały fragmenty smoka, którego już posiadam, więc je sobie po prostu przetworzymy. Ale liczę na to, że wypadnie mi jakiś mount, którego jeszcze nie mam. Ewentualnie kory. <laughs> O, to ile brakuje? czterdzieści sześć. O nie. To chyba będziemy musieli doprodukować skrzyneczek, bo tam brakuje nam dziesięć. Tu będzie nam brakowało e, też paru, więc może sobie doprodukujmy skrzynki i może coś tam nam wyleci. Chociaż wątpię. Ale jak już się bawimy, to ile tutaj nam tego brakuje? E, do light brakuje radiantowych, a tutaj brakuje nam penta. Dobra. Penta. H, H, H. W takich ilościach to sprzedajecie? Dziady podłe. Dobra, no to to mogę kupić. Ale nie dziewięć tysięcy. Radiant. A, Radiant Soul. Podobna sytuacja. Ale tu już jest różnica cenowa dużo większa. Dobra, te kupię. Dobra. No to mamy zapas na rok. Tutaj mieliśmy dziesięć wytworzyć. I tutaj, czego... No, o nie! Tak być nie będzie. To sobie rozwalimy, to sobie rozwalimy. Yy, I teraz trzeba patrzeć, żebyśmy nie rozwalili czegoś, co mamy do sklejmowania. A, wszystko, wszystko już posiadamy, więc o, cztery, cztery, cztery. Trochę korów nam wpadnie. Dobra. Odzyskane. Yy, chwila, my jakie skrzyneczki light zrobiliśmy, więc teraz trzeba jedne dark zrobić. Ok. No tak, przy okazji sobie pootwieramy te parę skrzyneczek. Uwaga, uwaga.
I skrzydełka. Skrzydełka oczywiście możemy sprzedać, prawda? To nie jest żaden problem. Jest! Coś nam wypadło, czego nie mamy. Super. O, tego mamy niestety. Wariata. No i skrzydełka oczywiście. E, Tundra Thunderer. Hmm. A to to jest Crazy Buzzy Caterpillar. Okej, pięćdziesiąt mastery nam wpadło. Udało się coś zrobić. Mm, teraz w ogóle pytanie, czy tutaj on gdzieś nie jest też. Nie, o, jest. Crazy Buzzy Caterpillar. No dobra, no to wyleciało nam też z tego pakietu. Nie wiem, w takim razie czy w ogóle warto te skrzynki otwierać, czy po prostu to już z Chaos Chestu wszystko robić. A, nieważne. Pootwieraliśmy sobie for fun. Ale są tanie te skrzydełka, widzicie to? O nie. No dobra, no. Po co nam to? Tak naprawdę te skrzydełka tak naprawdę są po to, żeby zrobić sobie, przetworzyć sobie je i sobie stworzyć te smoki, prawda? siedemdziesiąt cztery razy trzy, dobra. Dobra. To tyle by było. To sobie przetworzymy, to sobie przetworzymy, jakiś tam core odzyskamy. O, to sobie muszę ustawić z powrotem. Jak wygląda nasze mastery? No, nasze mastery wygląda tak, że jeszcze potrzebuję siedemdziesięciu pięciu punktów. No to teraz sobie wejdziemy po prostu tutaj na market i może znajdziemy sobie dwa mounty, których jeszcze nie posiadamy po prostu. Albo Magrider. O, Magriderów dużo nie mam. Yy, Hide Collected oczywiście. Za trzysta tysięcy. Może być. Może być w sumie taki Magrider. Sobie go kupimy. No i w sumie zostało nam... Aj, drogie rzeczy tutaj zostały. Ach, Metalhead. A zobaczmy tutaj. A zobaczmy na mounty. O. Jaki toniutki. pięćdziesiąt mastery, cyk. Yy, ups. Trochę więcej mi brakowało. Yy, dobra. pięć mastery brakuje. Czemu jedenaście razy? I to jest, to jest jedyny mount, którego mi brakuje z rynku? Hmm. Okej. Zobaczmy, jak tam alaje. pięćset tysięcy. No już prawie wszystko wykupiłem w tej grze, niestety. Ale co to jest? Ten mount. Tam to dziwne jakieś. Bouncing Bubble.
Nie wiem. Nie chcę tego kupować, bo się zaraz okaże, że prze-, yy, przepłaciłem. O, nie mam jakiegoś żagla. Co wy gadacie? Też pierwszy raz taki żagiel widzę. Też był tylko jeden na markecie, prawda? O, gdzie się dupie. Dobra. Ships. Aha. A, style to jeszcze... O, oczywiście styli to tam dużo brakuje. To my mamy. Skrzydełka jakieś. Drogie, drogie. To wszystko już drogie jest. Kostiumy jakieś, jakiś tani kostium. Ach. No, może poprzestaniemy na tym. Mój Flux i tak już dość wycierpiał dzisiaj, prawda? <laughs> No to co? Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.